Cześć, witajcie. W tym filmie zaprezentuję Wam urządzenie laserowe marki Nivel System. Urządzenie o symbolu C L cztery D G. C L trzy D G tutaj jest do pomocy. Jedną tam rzecz będę chciał, dwie rzeczy w zasadzie porównać, pokazać. E, to urządzenie jest omówione na kanale EXTREMEPRO Prace i realizacje, przy okazji kładzenia tam jakichś płyteczek. I to wszystko macie na drugim kanale, link jest w opisie, to można sobie tam przejść. Zresztą tam będzie kilka linków do wyboru, do koloru, tam możecie sobie wejść, w-, poczytać o różnych informacjach jeszcze związanych z tym urządzeniem, które, e, dzisiaj prezentujemy. Dobra, urządzenie. To wszystko jest pakowane w kartonik jeszcze i wszystkie te urządzenia są w takich walizkach żółtych. Żółta charakterystyczna walizeczka, czy żół-, żółto-czarna, bardzo fajna. Nie ma tutaj się do czego przyczepić. W ogóle ona jest bardzo tak fajnie zrobiona. Wszystkie te pręty tutaj mają zawleczki jeszcze na końcach. Taki detal, no ale to widać, że tutaj podejście jest sensowne, nie? Zawleczki, wszystkie te pręty tutaj w rączce, wszędzie jest zabezpieczone zawleczką, to się nie będzie wysuwało, gdzieś tam wypadało, uciekało i tak dalej. Klamry z blokadą na sprężynie i bardzo konkretna rączka. Rączka taka żebrowana, ale wielka, taka masywna, fajna. Wewnątrz mamy zestaw <clears throat> akcesoriów i urządzenie. Urządzenie C L D cztery G, C L cztery D G, sorry, albo C L cztery D B. Green i blue. Takie będą wiązki. Yy, blue widziałem kiedyś. Troszeczkę jest mm, jeszcze lepsza, minimalnie. To jest to taka kwestia sporna, ale na targach gdzieś tam miałem okazję, to trzeba by było na budowie, nie? Bo to ciężko tak powiedzieć. Dobra, i jest, y, y, jeszcze tutaj taka broszurka, dzięki której możecie sobie zaglądnąć, jaka jest oferta, jakie są akcesoria i tak dalej. Oraz tu jest fajna rzecz, pokazane jest centrum kalibracji i to mi się podoba. To właśnie chciałem zobaczyć, a wcześniej tego nie widziałem. Octopus Prime. To jest taka bestia, trzydzieści osiem kamer i ona patrzy na te wiązki. Dzięki temu da się to bardzo fajnie skalibrować, bardzo dokładnie i uzyskać bardzo dużą dokładność przy tych urządzeniach laserowych, ale o dokładności będziemy mówili później. Urządzenie, winda nożycowa, tematy związane z ładowaniem, bateria, akumulator jeden w zestawie teraz jest w środku, dwa tysiące sześćset miliamperogodzin. Da się dokupić akumulator oczywiście, jeżeli jest taka potrzeba. Nie da się pracować na bateriach paluszkach. Tutaj się dało. Proszę bardzo.
Koszyczek z paluszkami, nie? Akumulatory. Tam się nie da. Yy, I nie ma problemu. Można mieć dwie baterie na zmianę sobie ładować. Nic się wielkiego nie dzieje. Uchwyt z dodatkowym adapterem do mocowania na profilu. Tarcza pomiarowa. Uchwyt możecie wyposażyć w dodatkowe takie akcesorium do montażu na rurach. I to jest bardzo fajne, to polecam. Sprawdzone, przetestowane, naprawdę fajna sprawa. Pierwsza rzecz. Druga rzecz. Uchwyt ma możliwość tutaj wypozi- wypoziomowania, no po prostu złapania go na rurce, ustabilizowania, ale tu nie ma magnesów. Jest dwanaście magnesów, które trzyma nam na płaskim elemencie. Jest jeszcze kawałek gumy tutaj po dwóch stronach, żeby to stabilnie sobie wisiało. Natomiast nie ma możliwości złapania na rurce, na magnes. Producent stwierdził, że nie będzie to do końca bezpieczne, nie da nam takiej możliwości. Jeżeli na rurce, to poprzez ścisk, jakiś pasek obejmę, albo bardzo ładny, bardzo fajny, świetnie wykonany adapter. Taki stabilny, naprawdę skręcany i koniec, nie? I wtedy potem już możecie tylko wysokość sobie tutaj dopasować, zablokować albo nie. Dobra, urządzenie ma gwint jedna czwarta do małego statywu. Adapter, uchwyt ma mocowanie na pięć ósmych i jedna czwarta. Oraz na śrubie, gwoździu, tutaj albo tutaj, jeżeli jest taka potrzeba, to można obracać, tak albo tak. I na profilu U D. Tam są gumki, klamra, łapie na profilu U D. I wtedy praca przy suchej zabudowie, tarczka, cyk i sobie tam poziomujemy. Bardzo fajny temat. Winda nożycowa, aluminiowa, prosty jakiś tam mechanizm, podnosi i obniża urządzenie. Jest w zestawie. I temat jest taki. Urządzenie generuje wiązkę na wysokości szesnaście, siedemnaście milimetrów dolną, z windą to jest czterdzieści pięć milimetrów i w górę. Górną wiązkę urządzenie generuje na wysokości sto trzydzieści pięć milimetrów od podstawy, a od góry tutaj około dziesięć milimetrów w dół, nie? Pod stropem dziesięć milimetrów. I tyle. To są najważniejsze parametry, jeżeli chodzi o wysokości i odległości wiązek. To jest bardzo istotne. Dobra, i możemy sobie przejść teraz do naszego urządzenia, żeby to fajnie omówić. Mamy urządzenie w nowej bryle. Bardzo takie sensowne, konkretne. Nic tam nie lata w środku, nic się nie trzęsie. Urządzenie ma poprawioną amortyzację wszystkich swoich wnętrzności, nie?
Czyli też będzie bardziej żywotne, gdzieś tam ta kalibracja pewnie rzadziej. Pogumowane w kolorze czarnym, żółte tworzywo, kopułki yy, z jakiegoś metalu, chyba aluminium albo jakiś, jakiś odlew czegoś, nie wiem, nieważne. Wygląda, jakby było aluminiowe, malowane proszkowo, nie? Dobra, i teraz tak, jest to najwyższy model w tym momencie. Yy, urządzenie, które gwarantuje nam kilka rzeczy. Po pierwsze, najwyższą dokładność, jeden milimetr na dziesięciu metrach. Bardzo duża dokładność. Kolejna rzecz, stabilność poprzez wbudowany kompensator mag- magnetyczny, elektroniczny kompensator w tym urządzeniu. Magnetyczny jest w poprzednim C L trzy D G. Ja to pokażę za chwilę, porównamy sobie. Oraz jasność wiązki. Bardzo dobra jasność wiązki, pięćset piętnaście nanometrów. Długość fal światła widzialnego chyba to jest nieważne. W każdym razie im niższy ten parametr, tym jaśniejsza wiązka. Występują tam nawet i do pięćset trzydzieści pięć. Ja miałem takie urządzenie, które miało opisane od pięćset piętnaście do pięćset trzydzieści i tak naprawdę nie wiadomo było, jaka tam jest dioda. W tym urządzeniu, to się też dopytałem, diody są przeselekcjonowane, czyli przychodzi partia diod, dlatego też nie ma niebieskich na razie, podobno. Zostały odesłane sobie ładnie, bo nie pasowały, nie spełniały jakichś tam e, kryteriów, no nie? W tym przypadku diody przeselekcjonowane o tym parametrze pięćset piętnaście nanometrów. Małe n, małe m, nanometry. Dobra, yy, także kilka rzeczy mamy już yy, powiedzianych. Elektroniczny kompensator, proszę bardzo. I kompensator magnetyczny. No, jego trzeba odblokować, a tego tylko przyciskiem, nie? Przy okazji pokażę grubości wiązek. Stary ma cieńszą, nowy ma grubszą. O fuj. A teraz obracamy. Stary ma grubszą, ten ma cieńszą. A tam jest zawsze, kto ma jaki laser, jaka grubość wiązki, jaka jasność, jakie to, jakie tamto. E, diody są zbudowane w ten sposób. Tu są diody Sharp japońskie i wszystkie, u wszystkich producentów, ja sobie to porównywałem, są zbudowane w ten sposób, że one w jedną stronę są grubsze, a w drugą stronę są cieńsze. Jak mierzycie sobie, kto ma jaki laser, <laughs> jaka grubość wiązki, to dobrze by było przynajmniej ustawić w miejsce, gdzie jest najgrubsza albo najcieńsza, nie? Żeby to porównać dobrze. E, dobra, jak już mamy tak, damy te grubsze, żebyście to lepiej widzieli. Grubsza w tą i w tą. Elektroniczny kompensator, linia górna, kompensator magnetyczny, linia dolna. Tak albo tak.
Nie? Masakra. No ten praktycznie ani drgnie, magnetyczny się rusza. No macie urządzenie pięć metrów od siebie i łazi tam jakiś w te i we w te, cały czas nosi płyty. No i będzie delikatnie tą, tym stropem uginał, nie? Będzie, bo idzie twardo, bo kurde u siebie jest na przykład. I to się będzie huśtało. Ten dużo mniej. Przy bardzo wielu pracach tak naprawdę to jest niezauważalne. W momencie, kiedy oczekujemy tej najwyższej dokładności, no to trzeba poczekać, aż przynajmniej się wypoziomuje, dopoziomuje, da informację, że jest super, nie? Jak dioda mruga wolno, znaczy, że on się poziomuje, nie jest gotowy do pracy. W momencie, kiedy dioda świeci się ciągłym światłem na zielono, urządzenie jest gotowe do pracy, gwarantuje nam wtedy tą dokładność jednego milimetra na dziesięciu metrach. W momencie, kiedy dioda szybko pulsuje, jest zablokowana wiązka, jest to gotowe do pracy na skosach, nie? Pod kątem gdzieś tam można sobie to ustawić. Już Wam pokażę, o co chodzi i omówimy sobie panel sterowania jeszcze, bo to są takie fajne rzeczy tutaj istotne. Więc tak, mamy możliwość fizycznie poprzez przyciśnięcie tutaj przycisków. Tu był panel dotykowy w C L trzy D G. C L cztery D G ma panel z przyciskami, cztery przyciski. Włącz, wyłącz urządzenie. Następnie praca z detektorem. W momencie, kiedy się zaświeci kolejna dioda, wiemy, że jest włączony ten tryb pracy z detektorem pulsacyjny. Następnie mamy wybór wiązki H, co nie? Wyłączyć na dole u góry, wyłączyć wybór wiązki V, jedna, druga i wyłączyć. Wskaźnik naładowania baterii, w tym momencie połowa baterii jest i dioda mruga cały czas, znaczy, że niegotowe jest urządzenie do pracy. Załączymy mu wiązkę i wiązka w tym momencie mruga. Próbował się wypoziomować tam w granicy czterech stopni, on się poziomuje. Stwierdził, że nie jest w stanie, informuje nas o tym, nie wypoziomuje, nie ma szans, pomóż. I trzeba go tam wtedy fajnie ustawić, wypoziomować i to urządzenie wtedy się już ustawi, dopoziomuje samo idealnie do pionu, poziomu, do czego tam trzeba. Wtedy ta dioda tutaj przy narysowanej libelce będzie się świeciła ciągłym zielonym światełkiem. Bardzo fajne urządzenie, wyjątkowo mi się podoba, ciekawe, a i, i pracuje się z nim naprawdę fajnie. Spoko, dobrze widoczna wiązka, poziomowanie, takie stabilne to urządzenie jest i poziomowanie elektroniczne, yy, które gwarantuje tą najwyższą dokładność, nie? Tak jak już mówiłem. Dobra, to co tutaj jest jeszcze fajne w tym urządzeniu, yy, można tą gumę z dołu ściągnąć, tu jest taka guma, wtedy macie milimetr mniej.
To, co jest jeszcze fajne tutaj, to jest zastosowane dodatkowo w tych okienkach antyrefleks. Czyli teraz już nowe okienka taką fioletową powłokę mają, no nie? Tak w cudzysłowie antyrefleks można powiedzieć. W tych okienkach zwykła szybka, ta się mieni tutaj takim fioletowym pod kątem. W okularach to się zdarza. Nie wiem, czy to jest to samo co w szybach samochodowych, ale w okularach na pewno powłoka antyrefleks taka. Dobra, chyba wszystko omówiłem. Jeżeli macie jakieś pytania, chcecie o coś zapytać, śmiało komentujcie pod filmem. Ja urządzenie polecam. Czekam na zielone, znaczy czekam na niebieskie. Jak tylko wejdzie do sprzedaży, to zrobię wszystko, żeby porównać, żebyście mieli też jakieś informacje. Zapraszam do pozostałych moich filmów. Jak zwykle życzę Wam miłej pracy. Trzymajcie się, hej.